Nazywam się Kasia Dąbrowska. Zostałam zaproszona do tego, żeby nagrać film do konkursu Film o sukcesie. O sukcesie. Ja o sukcesie? Zastanawiam się, co ja mogę powiedzieć o sukcesie. Czy ja jestem kobietą sukcesu? Ponieważ jestem coachem, to pogadałam ze sobą i doszłam do tego, że tak, tak, ja mam sukces, który mogę opowiedzieć, którym mogę się podzielić z innymi, bo być może komuś to pomoże. Zeszły rok był dla mnie wielkim wyzwaniem, ale też dużym sukcesem. Rok temu okazało się, że jestem chora. Wylądowałam na wiele tygodni i miesięcy na zwolnieniu. Leżąc w łóżku zastanawiałam się, po co ta choroba. Nie będę teraz opowiadać o zmaganiach się z własnymi myślami i o tym czarnowictwie, które w takich sytuacjach przychodzi. Bo chcę opowiadać o sukcesie i o tym, jak doszłam do tego, że to jest czas dla mnie, że to jest czas na mój rozwój, że nareszcie mam czas na to, żeby siedzieć i czytać, i czytać, i czytać. Czytałam książki o rozwoju osobistym, jedna po drugiej. Słuchałam szkoleń online, podcastów, konferencji. Wszystko, co mogłam zrobić w domu, robiłam. Wprowadzałam wtedy różne zmiany do swojego życia. Zdecydowałam się na to, aby wziąć udział w wyzwaniu sportowym. Wyzwanie, które polega na tym, aby codziennie chodzić, biegać dwa, trzy, więcej kilometrów. Czy to jest wielkie wyzwanie sportowe? Nie, ja kiedyś byłam maratonką. Czy to było łatwe? Teraz to wyzwanie? Nie, to było strasznie trudne. Codziennie wychodzić bez względu na to, jak się czuję, jaka jest pogoda, czy świeci słońce, czy jest zimno i pada deszcz. Codziennie podejmować tę decyzję. Tak, jestem konsekwentna i wytrwała. Zrobię to. Sukcesu nie ma bez ciężkiej, codziennej pracy. Musisz sobie postawić cel i codziennie go realizować, mieć go przed oczami. Ja dzisiaj jestem coachem menedżerów. Wspieram menedżerów, liderów w ich rozwoju, w rozwoju ich zespołów, w budowaniu zaangażowania w tych zespołach. Ale nie spoczywam na laurach, ja się cały czas rozwijam. Wczoraj ukończyłam szkolenie i odebrałam certyfikat Stowarzyszenia Profesjonalnych Mówców. Szkolenie z wystąpień publicznych, o którym zawsze marzyłam. Spełniaj swoje marzenia. Realizuj swoje cele. Nie daj sobie nigdy wmówić, że nie jesteś w stanie czegoś zrobić. Każdy ma swoje ograniczenia i każdy ma swoją siłę. Odkrywaj ją, stawiaj cele, realizuj je, a ja z chęcią Ci pomogę. Katarzyna Dąbrowska.